Cześć! Wyobraźcie sobie taką sytuację, że idziecie przez miasto, e, oglądacie witryny sklepowe, wszędzie dużo reklam. E, w pewnym momencie zaczepia Was obcy, nieznany facet. E, no, e, na pierwszy rzut oka, wiadomo, nie, nie ufamy obcym, a on zaczyna Wam proponować pracę. Mm, Kiedy dopytujecie się o szczegóły, e, nie chcę nic powiedzieć. Chodźmy do Ciebie, chodźmy do mnie, e, chodźmy na kawę, przedstawię Ci wszystkie szczegóły. E, No, dosyć podejrzana sytuacja. Czemu nie chcę nic powiedzieć na ten temat? E, nawet jeśli zamiast e, obcego faceta zaczepiłaby mnie mała blondyneczka z pięknym uśmiechem, również miałabym podejrzenia, co tak naprawdę chce, skoro nie przedstawia się, jaka to firma, e, co zamierza mi zaproponować, na czym będzie polegała moja praca, czemu mam ją w ogóle zapraszać do domu? Dlatego na samym początku przedstawię się. Jestem Angela i jestem niezależnym partnerem marki Oriflame. E, W, po mm, w filmikach będę Wam przedstawiała kosmetyki e, tej firmy. Także zapraszam Was w każdy czwartek i e, gdy, gdy będziecie chcieć, oczywiście e, poniżej link do sklepu. Do usłyszenia.